Mrebek. 48 zł 40 groszy. Witam. Buka. 194 zł 20 groszy. Zesrałem się pomocy.
Analny Masturabstor. 194 zł 20 groszy. Siema Jimmy, co tam u ciebie słychać, co zadzisz o prezesie z lasu?
Ty pazerna świnio.
Ściastkowany.
4 zł 66 groszy.
Cześć! Niestety wczoraj mnie ominęło wszystko przez toksyczne osoby na tej platformie, ale dziś jestem i się dokładam. No odezwij się do nas, kanclerzu, smutna buźka.
To samo mam wylecieć. Rozumiem.
Ty pazerna świnio.
Tijimy wersja emo.
4 zł 66 groszy.
Siema, jestem prawdziwy Tijimi, a to jakaś śmieciowa kopia, nie polecam.
Twoi widzowie są chorzy, wiesz?
Prezes z lasu. 194 zł 20 groszy. Siema biedaki J, co wy zacielacie z rana do wieczora, a ja se donaty wysyłam i se bimbam, czyli H w dupę wszystkim.
Ale reklama.
Positivum.
19 zł 24 grosze.
Myślałam, że borówka smaczniejsza, bo jednak wiśniowa smaczniejsza jest.
Polecam się.
Ty pazerna świnio.
I co, ja muszę dubbingować?
TIDZIMI.
4 zł 66 groszy.
Jezus Maria.
Witajcie widzowie na kolejnym live Snapcrafta, dzisiaj zbieramy melony.
To ja nie wiem, co ja mam mówić. Ja po prostu też będę milczeć. Jak milczymy, to wpada kasa. Ja chcę kasę. <laughs> Co czopienie? Czop mów coś. No mówię, tak. Czop asymry. Asymry? A to na tym to nie da rady zrobić.
Ty pazerna świnio.
To nie wyłapię.
IKSU8.
4 zł 66 groszy.
Spokojnie Tijimi, my też cię kochamy.
A szampan jest zbyt.
Pozdro chat.
Czop, jesteś super, nie zmieniaj się. Czop, on mógł Jimmy'ego polsny.
Cira Gamer.
9 zł 52 grosze.
System operacyjny TIDZIMI EXE nie odpowiada, proszę zamknąć okno.
Czop przerywa milczenie. To brzmi
Kurwa, 700. Pieprzone 15 minut nic nie mówienia, kurwa.
No już powiedziałeś coś. No to mogę się zwinąć. Kanclerz przemówił. To już gorzej, bo jak się teraz odezwałeś, to już w ogóle.
Rozwalisz tą klawiaturę, ja za nią płacić nie będę. Nie udawaj, że jesteś teraz taki bogaty, bo ci widzowie wysłali. No ja się boję, jeśli przez 15 minut milczenia dostajesz tyle kasy, to ja będzie za twoje słowa. Już 50. <laughs> Nie. Kurwa.
TVPO. 9 zł 52 grosze.
Dobry bonjour, panie Piotrze i Czopie.
Ty pazerna świnio.
Ktoś taki.
To ile jest takie zrobić daily?
4 zł 66 groszy.
Jeden donate to 5 minut milczenia.
Jeśli Jimmy nie odpowie na ten donate, to znaczy, że lubi w dupę esz.
Zrób tak teraz. O! <laughs> No przynajmniej będę mieć coś.
Czoks XT Jimmy. 194 zł 20 groszy. Witam, szypuję związek Czoks i Jimmy, piszę różne fanfiki oraz maluję z nimi fanarty. BECIA poszła w zapomnienie, teraz jest Czoks.
Ja nie chcę. Z 5 razy mocno chociaż to gówno mogę zakończyć. Ale nie mów za krótko.
Podej.
20 minut, prawie tysiąc. Z czego 5 minut do odliczania.
Nie, brzydko.
Jeszcze 22. Pisana caps lockiem.
Ty pazerna świnio.
Szpital w Choroszczy. 2 zł 55 groszy.
Jak ty się zachowuje?
Kiedy wizyta w naszym szpitalu?
A co oni na coś lepszego zasługują?
O, przemówił!
Tylko się zesrać i zbekać. Kurna.
No to wstań i poklep się po dupie.
Nie chce mi się już i tak wielokrotnie już to robiłem.
Ale oni chcą.
Na nic innego nie zasługujecie, żeby się tylko zesrać i zbączyć.
No kolejne 4 dni ci dali, tak?
Fajnie! Z przyjemnością! Ale aż tyle? Jeżeli to potrwa do wyjazdu na wakacje, to ja mam przesrane. Bo za 4 dni co najmniej live'a nie będzie i ja 4 dni...
No to odpalisz z telefonu IRL-a i tyle.
W dupie takie coś mają.
No to ale to jest daily life to daily life. Sylwester z zakolakiem.
Obiecuję wam, że jeżeli ja wejdę na drugi próg podatkowy przez te donaty, to wam każdemu z donatorów bardzo boleśnie i bardzo skutecznie nakopię do dupy. A ja nie mogę już zmienić formy opodatkowania w trakcie roku fiskalnego. A księgowa, jakie pan przewiduje dochody na 2025? Niewielkie raczej. Nie przekroczę 120 tysięcy złotych przychodu. Powiedział Piotruś, myśląc, że daily się powoli kończy. Pół roku później. Jestem w dupie. Głęboko. Nie, no to jest po prostu chore. Mnie nie znajdziesz. Znajdę was z każdego i wam wszystkim nakopię do dupy. A człowiek będzie przytrzymywała, ja będę kopał. My zadbamy, abyś przekroczył trzeci próg podatkowy. Nie ma na szczęście w Polsce. Nie pierdzielę. Będę musiał za to donaty kupić jakiegoś Switcha czy coś innego, żeby odliczyć od podatku.
Samochód kup.
O, BMW.
Mhm. Przyda ci się.
Przestanę włączać kierunki i zacznę być homoseksualistą.
Tak lubisz moje, to możesz sobie kupić.
Nie lubię twojego.
Nie.
Lubię ciebie.
Nie.
Nowy kompas kup. Jest w porządku, jest w porządku.
O. Ale to by było zawsze coś, nie?
Jest w porządku. Procesor dobry, karta graficzna znośna, RAM dobry.
No to podpisz mnie do swojej firmy i mi kup.
Tak nie można.
Jak to?
O niezależna, silna kobieta. Czoks? Oczywiście, to jest feministka. Ona uważa, że mężczyźni nie powinni istnieć.
Nie?
Prawda? No, a nie?
Nie?
Głosowałaś na lewicę.
Nie?
Jesteś feministką.
Nie?
Jesteście wszyscy straszni.